Wchodzimy do tego naszego królestwa ładowania i ładowarek. Tak to wygląda.
Tak.
Znowu miłe spotkanie. Cześć Sergiusz, witam.
Cześć, cześć, cześć Michał. Bardzo miło Cię tutaj widzieć w naszym tak królestwie, można powiedzieć, ekoenie i ekoenergetyce.
Miło Cię znowu widzieć.
Co?
No powiem szczerze, że królestwo to jest mało powiedziane.
Tak.
Mi się to po prostu podoba. No to jest...
Tak jest, tak jest.
Stacje ładowania pojazdów powinny być co najmniej tak dobre jak stacje paliw, a tu są nawet lepsze. No to nowa technologia to może być lepiej.
Dokładnie, dokładnie.
No może być prościej, może być łatwiej.
Tak, ten nasz pierwszy ekoen i oczywiście, że nie ostatni, bo wiecie, że nasz prezes Bartek powiedział, że będzie dwieście, nie, za, za parę lat, także czekamy na to jak, naj, jak najszybciej i będziemy wspierać i pomagać tym, czym możemy. Także zapraszam na małą prezentację, później przejdziemy się po, po całości, zobaczymy, gdzie produkcja, gdzie wszystko, nie, i, i tak dalej.
Tak jest, tak jest. Dobra, dobra, dobra.
Działamy. Zobaczcie, jakie piękne widoki, nie?
No.
Cała, cała budowa i tak dalej. Mamy nasze przedszkole, gdzie tu już dzieciaki i naszych pracowników wszystkich działają.
O kurczę, czyli to cały kompleks.
Widzisz? No ekolaki, nie?
E- ekolaki.
Ekolaki, widzisz tak? Fajnie, fajnie takie, nie?
No i dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, no zapytałem tutaj naszych, tak, naszych chłopaków, jak im się jeździ na trójeczkach, powiedzieli, że świetnie, wszystko się wiesz.
Tutaj w ogóle wielka budowa wszędzie. Tutaj widzę, ładuje się elegancko. A tak jeszcze tu zrobimy drugą perspektywę, jak to tu wygląda.
Tak, wszyscy. Tak, właśnie, widzimy.
No wygląda to rewelacyjnie.
Tak, chyba już nagrywałeś o tym, ale widzimy, że mamy C C S sto pięćdziesiąt, C C S sto, nie, trzy C D H D M po pięćdziesiąt, także zobaczcie, jaka cena rewelacyjna, no to jest właśnie.
No i cena. Cena złoty trzydzieści sześć na sto pięćdziesiąt kilowatów, bo to jest jedna cena na wszystkie?
Tak, tak, dla wszystkich nie ma różnicy, tak jak w Greenwayu na przykład, albo w innych, że jak powyżej setki, setki to płacisz tam dwa siedemdziesiąt, nie, jak, jak tam poniżej setki tam to dwa pięćdziesiąt i tak dalej, a u nas tego nie ma, my mamy świetną cenę.
Aha. Aha. No to mi się to podoba, mi się to podoba. Jakbym tu podjechał tym E V sześć, co ostatnio testowałem na dwadzieścia minut, to po dwudziestu minutach miałbym doładowane, jak dobrze liczę, pięćdziesiąt kilowatogodzin.
Tak jest.
Kosztowałoby mnie to z sześćdziesiąt tam parę złotych.
Tak.
Kurczę, i mogłem na tym przejechać dwieście trzysta kilometrów.
Jak najbardziej.
Czyli i tak dużo taniej niż dieslem.
Dobra. I, ile, ile jest, masz baterii?
Ja teraz mam tutaj gdzieś pięćdziesiąt procent baterii.
Spoko. To, to ładujemy się.
Także myślę, że akurat zdążymy pogadać.
Tak, no to zapraszam na, na, na...
<laughs> Auto się naładuje, jak, jak to zawsze przy, mówię, auto ładuje się elektryczne przy okazji.
Tak.
Trzeba się tego nauczyć, że auto ładuje przy okazji, a nie jedziemy na stację i stoimy.
Tak. Tak jest.
Robimy to przy okazji.
Tak jest. Zapraszam na kawę, na herbatę.
I wtedy, dobra, lecimy, lecimy dalej. Wchodzimy do tego naszego królestwa ładowania i ładowarek. Tak to wygląda na wejściu.
Tak. Właśnie nie, nie główne to jest C B R trzy, mamy jeszcze C B R dwa, C B R jeden, wszystkie prezesowie i tak dalej C B R jeden siedzą, ale tu też mamy dużo i pracowników, i kierowników, dyrektorów, także zapraszam.
Aha. Dobra, prowadź, prowadź, pokazuj, co tu jest, bo jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda u Was.
Zapraszam, zapraszam.
No i cześć Sergiusz, cześć Sergiusz. No widzieliśmy się dwa tygodnie temu, a to takie miłe kolejne spotkanie. Opowiadaj nam, gdzie to jesteśmy, co tu robimy, jak to się zaczęło z tą ekoenergetyką.
Tak jest, Michał.
No, jak to się zaczęło z ekoenergetyką, to bardzo prosto. Dwa studenci jeszcze młodzi, pan, nasze, nasze współwłaściciele, pan Bartosz i pan Maciej, to wszystko, u nich wizja była, że elektromobilność to jest przyszłość i wtedy, jak jeszcze nawet nie było chyba autobusów w ogóle elektrycznych w Polsce, ale już to u nich to wszystko kręciło w głowie i dlatego teraz mamy firmę, która już dwanaście lat działa na terenie Polski i jest największym producentem w Polsce samochod-, stacji szybkiego ładowania pojazdów elektrycznych. A oprócz tego jeszcze działamy, działamy już po, po dwudziestu sześciu państwach, po całym, po całym kraju, także po całym świecie, przepraszam. Także powiem szczerze, rozwój jest bardzo, bardzo dynamiczny i rośnie eksponencjalnie. Mamy już postawionych, jak widzimy na ekranie, dwa tysiące dwieście ponad stacji szybkiego ładowania. To, co my mamy teraz autobusy, to prawie dziewięćdziesiąt procent tę pantografię i to wszystko to jest, to jest nasza produkcja Ekoenergetyki Polska, czyli w Warszawie, w Poznaniu, w Zielonej Górze, oczywiście tutaj, gdzie nasza siedziba główna i, i inne, inne miasta, to, to oczywiście wszystkie, wszystkie te pantografy, oprócz, te, oprócz tego jeszcze te stacje szybkiego ładowania i nasze nawet chargerzy, który jest mobilny, taki na kółkach można też bardzo fajnie, tak, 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 bo to jest bardzo wygodnie.
Widziałem w Krakowie, widziałem.
No i mamy oprócz tego, że proszę zobaczyć na dole, jakie nasze ważne projekty, które jeszcze już podpisane, już wygraliśmy przetargi i tak dalej, ale jeszcze to nie weszło. Jak widzimy, kolejne sto stacji ładowania dla P K O Orlen, bo już nasze sto dwadzieścia już jest, już działają, już, już chyba wiesz o tym bardzo dobrze, bo jeździsz elektrykiem jak ja.
Mhm.
I, i oprócz tego sześćset, sześćset stacji ładowania na Paryż, wygraliśmy też przetarg i to jest dla autobusów. Od czterech lat już działamy, zaczęliśmy działać w rynku samochodów osobowych oczywiście, osobówek, dlatego, dlatego też już mamy, mamy sporo mm, produktów.
Mhm.
Jak widać, jest i Orlen, i Scania, i Ionity, i Greenway, i M A N, i Volvo. Wiesz, że tak, bo działamy oprócz tego, że autobusy i osob- samochody osobowe, to oczywiście jeszcze i ciężarówki również.
Mhm. Co my tu dalej mamy?
Mamy nasz, nasz najnowszy, naj, najnowszy produkt, jaki, jaki my mamy.
O.
Podzielimy, może, możemy to podzielić na taką e, małe, szybkie ładowanie, ale takie najmniejsze wallboxy. Czy, czym on jest, jest wygodnie, tak?
Mhm.
Że cena, cena dużo atrakcyjna, czym na przykład ten nasz Axon Easy. E, I można nawet w garażu w siebie umieścić i tak dalej. Zajmuje może miejsca tam troszeczkę więcej, tam, czy, czym zwykle te wallboxy A C, czyli tam trzyfazowe, nie? Ale wiemy, że nawet jak tam jest dwadzieścia dwa kilowatogodziny, to bardzo mało samochodów na dzień dzisiejszy elektryczny mogą pobrać te wszystkie dwadzieścia dwa kilowatogodziny, nie?
Mhm.
Jak Tesla mamy, trójki i tak dalej, to jedenaście kilowatów, jedenaście i pół kilowata maksymalnie mogą to pobrać, a No, tylko chyba Renault Zoe i te starsze Tesla Model S, które mają double charger, dwupokładowe na, na swoim pokładzie, te chargerzy mogą pobrać całe te dwadzieścia dwa kilowatowe.
Mhm.
A tu mamy tak, tak samo podłączamy do siły wszystko, ale mamy już prąd stały trzydzieści kilowatów i prawie, no nie prawie, a każdy samochód elektryczny mogę, może ich pobrać, tak? A trzydzieści kilowatów to nie jedenaście, czyli trzy razy szybciej.
No tak, no. Czyli to jest takie rozwiązanie, myślę na przykład pod taksówkarzy, gdzie ta taksówka jeździ non-stop.
Pod taksówki może być, może być pod, pod te same Biedronki, te same Kauflandy i tak dalej, te samochody, gdzie przyjeżdżasz tam na czterdzieści minut, tak.
Y... Mhm.
Parkingi, gdzie na przykład do e, hotelów, które mają restaurację, do restauracji jak najbardziej, bo przychodzisz wypić kawę, czterdzieści minut, godzinę to ci zajdzie, a za, za godzinę naładujesz prawie pół baterii, nie?
No tak. A z, z drugiej strony, no ktoś to rozwozi na przykład cały dzień jedzenie, tam przez to auto jeździ nawet na, na dwie zmiany, nie?
Tak, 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 tak.
Przez naście godzin. No ale tak, i w tym czasie może...
Podjeżdża na załadunek i w tym międzyczasie za dwadzieścia minut jeszcze podładuje na kolejny, na kolejne kilka przejazdów.
No tak, tak, tak. No zawsze, zawsze to auto nie, nie jest tak, że jest, cały czas jeździ, tylko czeka na przykład jak się nazbiera zamówień i już mamy e, możliwość podładowania się.
Dokładnie, dokładnie. Tak, i gdzie nie ma, gdzie nie ma potrzeby właśnie takiej, że to nie, nie jest trasa i tak dalej, gdzie musisz tam za dwadzieścia minut naładować na przykład prędkość sto osiemdziesiąt kilowatów, jak nasze Axon Easy na, czy jest i dlatego to też fajne doświadczenie, fajne, fajne rozwiązanie.
No super rozwiązanie. Powiem szczerze, że to, tu, to, tu mnie zaszokowałeś, bo nie wiedziałem, że są e, tak fajne tutaj nasze rozwiązania, gdzie można za
Czyli wallbox, ale nie zwykły wallbox, nie A C, a tylko D C i właśnie, tak.
nie zwykły, nie A C, tylko, tylko, tylko D C. Pytanie oczywiście mi się nasuwa od razu, ile takie coś może kosztować, bo jaki to jest rząd wielkości.
No, powiem szczerze, nie kosztuje oczywiście cztery tysiące jak zwykle wall connector A C dwadzieścia dwa kilowatowy, ale jednak mówię, w dwa trzy razy taniej, czym, czym zwykła taka stacja, duża stacja.
Duża stacja.
Także to jest naprawdę dobre, dobre rozwiązanie. Można kupić takich trzy i postawić gdzieś tam, nie wiem, w serwisie, gdzieś tam pod warsztatem, później tam gdzieś może nawet tam dalej na parkingu i, i będzie ta sama cena, a mówię od razu ładować tam trzy cztery samochody, nie?
No widzę, widzę, widzę zastosowanie, to takie pomiędzy, nie? Zwłaszcza dla takich samochodów, gdzie jest jednofazowa ładowarka pokładowa, gdzieś tam trzy kilowatowe, siedem kilowatów, no i to jest wszystko mało, nie?
Tak, i, i dokładnie, dokładnie. I z jakimi dystrybutorami nie, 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 nie rozmawiamy o tym, albo ja dzwoniłem do, do różnych warsztatów i tak dalej, do właścicieli, właśnie takie coś u nich od razu się jest zainteresowanie. Jak mówię, o okej, okej, dawaj, dawaj cenę, dawaj. No to właśnie wallbox za chwilę w czerwcu powinien już być, bo teraz on przechodzi ostatni, ostatni już kawał tych um, testów i tak dalej i za niedługo będziemy mieć cenę. To jest na dzień, na dzień dzisiejszy nawet ci nie mogę e, powiedzieć cen.
Mhm.
Easy Charger, kolejny. To jest dokładnie ta sama moc, trzydzieści kilowatów, też mamy stały prąd, ale dlaczego jest to też wygodnie, że to jest um, mobilny. Czyli na kółkach normalno prze, prze, przenieśliśmy tam, ten, tam pięćdziesiąt kilogramów, czyli sześćdziesiąt e, waży.
Przenośny taki. Mhm.
Normalnie przejechaliśmy gdzie nam trzeba, do każdego samochodu jest złącze C C S, do każdej europejskiej Samochód elektryczny, bez, bez żadnej przejściówki może to...
Podpytam od razu, czy będzie wersja z CHAdeMO, bo trochę tych Leafów jest jeszcze.
Może... Wiem, wiem. No, na razie, na razie mamy rozwiązania z C C S-em, ale z H D M O powiem szczerze, jak będzie to zamówienie tam chociażby pięć czy dziesięć sztuk, jesteśmy flexible.
Mhm. Możecie to zrobić.
<laughs> Tak, czyli, czyli możemy, możemy pod klienta zrobić produkt, jak to będzie.
A ten pierwszy produkt Wallbox też będzie mógł mieć wersję CHAdeMO?
Tak, jak widzisz, tam jest dwa, dwa, dwa złącza, dwa kable i to może być jeden H D M O, jeden C C S.
Mhm.
Jak klient będzie chciał, będzie to dwa C C S-a. Czyli przyjeżdża, oczywiście jak mamy taką małą moc trzydzieści kilowatów, nie będzie możliwości ładować od razu dwa samochody, bo od razu drugie złącze się e, odcina, jak ktoś jeden podłącza, ale jak będzie potrzeba, jak najbardziej możemy zrobić, zrobić i H D M O, i C C S.
Mhm. Mhm.
Czyli podjeżdża Leaf, ładuje się od H D M O, podjeżdża <clears throat> Renault Zoe, ładuje się od C C S.
W wielu sytuacjach, gdzie trzeba w czasie dnia pracy auto podładować, no to jest to jakieś tutaj rozwiązanie.
Dokładnie.
Dobra, fajne, bo nie kosztuje majątku, a można sobie szybciej auto podciągnąć. Zwłaszcza, że to takie, takie biznesy miejskie, no ileż one są w stanie przejechać kilometrów dziennie.
Jeszcze?
Taki tu widzę, taki widzę tutaj rynek dla, dla takich urządzeń. Po co kupować, nie wiem, Leafa za sto dwadzieścia tysięcy, jak można kupić starszego Leafa za sześćdziesiąt tysięcy i w ciągu dnia przez pięćdziesiąt minut doładować mu te sto kilometrów brakujących. A zazwyczaj gdzieś pięćdziesiąt minut to auto w ciągu dnia postoi, no, czekając choćby na kolejną dostawę, kolejne zlecenie czy coś takiego.
Dokładnie. Dokładnie. Dostawa pizzy, dostawa jakichś cateringu, tego wszystkiego, jak najbardziej. Działa to, to świetnie.
No, fajne, fajne rozwiązanie. Dobra, ale przechodzimy, bo się rozgadu- rozgaduję, jak to zawsze ja.
Tak, tak.
Przechodzimy do Axona Easy. Co my tutaj mamy?
Nie, bardzo dobrze. Masz też swoje doświadczenie i też jak, jak najbardziej o tym możesz powiedzieć, także żeby to nie było z jednostronnie, nie? Także super, dziękuję Ci bardzo. Axon Easy, kolejny nasz najnowszy produkt z naszych stacji. Mamy sześćdziesiątkę, mamy sto dwadzieścia i sto osiemdziesiąt. Czym jest atrakcyjny nasz, nasz ten produkt? Oczywiście również, że jest ekran dotykowy, gdzie jest możliwość płacenia kartą i, i, i tak dalej, ale oprócz tego, oprócz tego, że mamy też możliwość albo dwa C C S, albo C C S H D M O złącze, z, z boku mamy wtyczkę dla kabla um, typ dwa, czyli A C też oczywiście mamy dwadzieścia dwa kilowatowy.
Mhm.
Przy, przy, przy możliwo-, przy, jak to będzie potrzeba, to może od razu się ładować trzy samochody, ale co widzimy? Że dużo, dużo klientów i tak dalej, mam na przykład ziemię, ma parking, ale nie ma mocy przełączeniowej, tam na przykład sto dwadzieścia kilowatów, tak?
Mhm.
Ale można zawsze postawić sześćdziesiątkę i je, z, z możliwością, z możliwością Po prostu dodania później kilku jak modulej, co robi się za jakieś parę godzin i będzie sto dwadzieścia. Udało się zwiększyć moc do, do dwieście kilowatów. Przejeżdża nasz serwis, dodaje jeszcze dwa modula po trzydzieści kilowatów i mamy już sto osiemdziesiąt. Nie trzeba, nie trzeba żadnego robić przerobienia, coś takiego, jakieś tam.
Mhm. Czyli taki pojedynczy moduł u Was ma trzydzieści kilowatów i można je co trzydzieści yy, dokładać?
Dokładnie, dokładnie.
Aha, rozumiem.
Czyli jak później rozbudujemy, rozbudujemy sześćdziesiąt na sto osiemdziesiąt, nawet, nawet za rok, za dwa. Albo na przykład nie ma pieniędzy od razu na sto osiemdziesiąt, nie? Kupujesz sześćdziesiąt, nie musisz później go sprzedawać, gdzieś złowić się, a po prostu w ten sam, to samo obudowę, to same wszystko, dodajesz tylko, dodajesz jakby powiedzieć mocy, nie?
Mhm. No rozumiem.
Power i, i działa rozwiązanie.
Tak. Czyli tu pracujemy pewnie do dziewięciuset woltów, tam dziewięćset dwadzieścia, tak?
Tak, między sto pięćdziesiąt a dziewięćset woltów.
Kolejna nasza jest słynna, słynny Nevron, gdzie my widzimy samą satelitkę, a sama stacja oczywiście będzie stała osobno, osobno tak jak na Ekoenie.
Mhm.
Na Ekoenie jak będziemy to może jeszcze przechodzić po, po, po naszym terytorium, to pokażemy, gdzie to stoi stacja, bo same satelitki, oni malutkie, nie z ekranem, tylko z kablem i tyle. A nas, tak samo jak w superchargerach Tesla i tak dalej, stacje stoją obok, a satelitki stoją dlatego, żeby było do nich i podejście fajne. Jak widzisz, to już przechodzimy do tych naszych hubów, gdzie może stać i trzy razy po sześćdziesiąt kilowatów, a może stać trzy, trzy razy po trzysta pięćdziesiąt kilowatów, jak mamy, jak mamy tutaj u nas na, na Ekoenie. Czyli może być to i półtorej megawatty, to może być dwa i dwa megawatty, takie stacje też mamy jak najbardziej. Przechodzimy do naszych elek-, elektrobusów, czyli do, do autobusów elektrycznych, czyli widzimy, że te nasze, nasze...
Czyli to, co, to, co tu, tutaj przerwę Ci, zapraszam do materiału M P K w Krakowie, bo tam właśnie widziałem te nocne ładowarki, widziałem pantografy, także to było w materiale tam sprzed miesiąca.
Tak. Tak, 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 tak.
Zapraszam tutaj do obejrzenia tego materiału, ale już kontynuuj, Sergiusz, kontynuuj.
Tak, tak. No ty bardzo dobrze zauważyłeś, że, że, że nasz ten pantograf właśnie jest taki unikalny, nikt nie robi. Jak widzisz, że jest stacja, że jest stacja ładowania w samym pantografie.
Mhm.
Jak widzisz, ten jest nasz overnight chargers, czyli, czyli też jest mobilne, mobilne chargerze, ale nie, nie trzydzieści kilowatów, a już od czterdziestu, drugi sześćdziesiąt i maksymalny mamy osiemdziesiąt kilowatów. Takie ruchome chargerze też z, z jednym albo z dwoma możliwością ładować dwa, dwa samochody.
Mhm.
No i mamy te mega, mega nasze chargery, nie?
Rozumiem.
tysiąc plus kilowatów, czyli mega, megawatt i, i powyżej. I oczywiście z wieloma wejściami do ładowania. Jak widzimy, że te, te nasze satelitki tak inaczej się wy, wyglądają. Te na takich wysokich słupkach ten kabel się zwija, a nawet mamy takie rozwiązania, że w ogóle na bębny się to nawija, tylko tak z pilotem przychodzi kierowca, nie naciska, ten kabel się opuszcza, daje do, do, do autobusu i idzie sobie spokojnie tam odpoczywać albo coś robi, a później się przychodzi, naciska z powrotem, ten kabel się zwija do góry i już, już nikt na niego nie, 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 nie przyjdzie autobusem i wiesz, nie będzie ci ktoś tam spadł przez, przez ten kabel i tak dalej.
Mhm.
Też bardzo dobre. Jak Jak najbardziej przejdziemy do naszego C B R jeden, do, do, głównego, do, do naszego głównego budynku, gdzie e, mamy wsparcie i dwadzieścia cztery na siedem, czyli operatory siedzą, siedzą cały, cały dzień i noc. I mamy tam takich samych jak ten ekran osiem sztuk na, ca-, na całej ścianie, wiesz? I wszystkie te nasze stacje, oczywiście oni jest połączeni online z naszym, z naszym centrum i jak coś, jakieś, jakieś przestaje działać, jakieś alerty, jakieś wyskakują błędy albo coś w robocie, my to od razu widzimy, od razu się diagnoz-, diagnozujemy, co się dzieje, jak trzeba, jakieś wysyłamy albo robimy reset i, i, i to działa mocno. Dlaczego? Dlaczego my mamy takie, i oprócz tego, że mamy serwis oczywiście, gwarancję podtrzymujemy i wszystko, wsparcie musi być.
Tak jak powiedziałem, jako producent urządzeń mamy dopięte wszystko na ostatni guzik, jeśli chodzi o rozwiązania techniczne. Natomiast Ty mówisz o problematyce, która jest po stronie operatora, nie? Żeby to było jasne, że to nie są nasze problemy, tylko problemy, które operator jakby generuje.
C B R jeden, C B R dwa,
Tak, C B R dwa i, i tam, gdzie byliśmy, to jest C B R trzy.
C B R trzy, czyli macie trzy takie budynki, tak?
Tak, tak.
A tu jakby ktoś kiedyś pracował w eko-, w ekoenergetyce, to miałby takie do dyspozycji dwie ładowareczki jeszcze. Także tam jest sześć punktów ładowania, a tu jeszcze stoją kolejne dwie.
Oprócz tego, że ładujemy samochody nasze służbowe, nie, elektryczne, to oprócz tego jeszcze różne testy i to wszystko robimy tutaj, nie? To takie nasze dwie testowe stacje, gdzie, gdzie wszystkie nowe, nowe możliwości i oprogramowania testujemy.
Patrzcie, tu stoi jeden Leaf, tam ładuje się drugi Leaf, a tam za płotem jeszcze trzy Leafy. Zagłębie Leafów, bym powiedział. Centrum Badawczo-Rozwojowe Nowych Technologii w Transporcie Elektrycznym. No i patrzcie, no i patrzcie, mamy tutaj takie centrum lotów kosmicznych, czyli dwadzieścia cztery na siedem monitoring wszystkich stacji ładowania. No i dlatego to tak fajnie działa. No taką taksóweczką to czysta przyjemność.
Właśnie, sam by, sam by jeździłem, by, nie? E V T nasze, co?
No. Taksówki Ekoenu, znaczy ekoenergetyki.
No mamy na, ra-, na razie trzy, a wiesz dlaczego kupiliśmy te pierwsze trzy?
Ładowane na Ekoenie. Aha.
I oczywiście będą kolejne trzydzieści, bo klienci pytają, nie? A gdzie? Chcę przejechać z Teslą, nie? Bo jak mam do wyboru za tą samą cenę przejechać jakimś spalinowym albo Teslą, nie? I, i tak, i poczuć to, to przyspieszenie, to wszystko, to cichą jazdę, to wolę Teslę.
To woli Teslą.
Dlatego jest nasza ta aplikacja tu w Zielonej Górze i tak dalej w okolicach.
No. Także tu stoi jedna trójeczka, tam ładuje się druga trójeczka, a tu ładuje się nasze E-niro.
Tak.
No i dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, bo tu tyle ciekawostek, że zabraknie dnia.
Tak jest.
A tu jest coś, co mi się najlepiej podoba, czyli zapłatomat. Ładujemy się, potem płacimy kartą i święty spokój. Tak powinno być na każdej stacji.
Dokładnie. Ta komora Badawcza.
I tu mamy największą w Polsce, jedyną komorę badawczą.
Tak, gdzie?
Możemy tu wjechać nawet autobusem, symulować różne warunki pracy, testować to wszystko w realu. Takie rzeczy w ekoenergetyce. A jeśli ktoś potrzebowałby zakupić któryś z produktów, który dzisiaj pokazywaliśmy, to zachęcam do kontaktu.
Jak najbardziej. Kim ja tu jestem? <laughs> Najważniejszym, gdzie, gdzie kogo trzeba posłać w różne miejsca, nie? <laughs> czyli czyli naj, najniższy się. Nie, no na spokojnie. Naprawdę jestem bardzo dumny, że działam w największej firmie polskiej, producentem stacji szybkiego ładowania. Jestem zadowolony, że u nas rozwój idzie maksymalnie szybko, bo jak trzy miesiące działamy już za ten czas.
Tu, tu jest, tu jest, tu jest dowód rozwoju, następne budowy.
Tak, dokładnie. To wszystko, co tam dalej, to, to jest, to jest nasze, nasze miejsce i widać, że jaka, jakie będą hale. Na dzień dzisiejszy już mamy pięć tysięcy metrów kwadratowych pod, pod, tylko pod, pod produkcję, a oczywiście będzie jeszcze takich <laughs> parę, parę razy po, po tyle samo, nie? Jak, jak dzisiaj mamy moce przerob, przerobieniową, czy jak to się nazywa, trzy tysiące, tak, moce produkcyjne trzy tysiące stacji, no to oczywiście będzie to się podwajało i, i, po, po, i tak dalej.
Moce produkcyjne, tak. Mhm. I tak dalej. A jak ktoś potrzebuje stację, to mówię, że to przez Ciebie można.
Tak. Jak najbardziej można, tak, można do, do mnie zgłosić się albo na kanał, albo na kanał, albo gdzieś tam zapiszemy, podlinkujemy, podlinkujemy maile robocze.
Mhm. I oczywiście tam dajcie znać, że jesteście z kanału Na prąd po Polsce, żeby Sergiusz wiedział, <laughs> że trafiliście ode mnie w tych tematach.
Dokładnie. Jestem też za i widzę, że masz duży potencjał, masz duży kanał, zajmuję się już tym też od lat, także jak najbardziej.
Dziękuję. Będziemy działać, będziemy działać.
Tak jest.
Miło było. My jak zawsze na koniec co?
Również.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie. Ja osobiście dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Hej!
Dziękuję, cześć.